Wprawdzie to Niemcy, Rosjanie i Francuzi najbardziej zafałszowali historię drugiej wojny światowej, ale są jeszcze inne kraje, które wydatnie się do tego przyczyniły. Na pewno jednym z tych krajów jest Wielka Brytania. Brytyjczycy, w przeciwieństwie do Rosjan, Niemców i Francuzów, nie musieli pisać swojej historii drugiej wojny światowej od nowa. Oni swoją historię drugiej wojny światowej ocenzurowali z niewygodnych dla siebie faktów i wydarzeń. Ukryli również wszelkie dokumenty archiwalne, które tych faktów i wydarzeń mogłyby dotyczyć. W świetle brytyjskiej historii drugiej wojny światowej to Wielka Brytania była bezapelacyjnym zwycięzcą drugiej wojny światowej. To Wielka Brytania dźwigała na swoich ramionach główny ciężar wojny. To Wielka Brytania stworzyła również szeroką antyhitlerowską koalicję, która pokonała Trzecią Rzeszę. W brytyjskiej historii drugiej wojny światowej zapomniano o tym, że we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku podczas konferencji w Monachium Wielka Brytania zgodziła się na pakt z Hitlerem, dla którego poświęcono suwerenność Czechosłowacji. Brytyjczycy zapomnieli również o tym, że w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku udzielili Polsce gwarancji, a w następnych miesiącach zachęcali Polskę do oporu przeciwko Hitlerowi. Te brytyjskie gwarancje okazały się całkowicie bez pokrycia. Brytyjczycy zapomnieli również o tym, że gdyby nie amerykańska pomoc wojskowa, nie byliby w stanie dźwigać ciężaru wojny. Zapomnieli również o klęskach brytyjskich wojsk we Francji tysiąc dziewięćset czterdziestego roku i o klęskach brytyjskich wojsk w walkach z Japończykami na Dalekim Wschodzie. Takich luk w brytyjskiej historii drugiej wojny światowej jest znacznie więcej. Nie ma na przykład w niej mowy o tym, dlaczego Wielka Brytania była bierna wobec zagłady Żydów. Nie ma mowy o tym, dlaczego Wielka Brytania milczała w sprawie zbrodni w Katyniu, skoro wiedziała o niej znacznie wcześniej od Polaków. Nie ma również Mowy o tym, dlaczego Brytyjczycy tuszowali sprawę śmierci generała Władysława Sikorskiego i dlaczego ukryli tak wiele ważnych dokumentów na temat drugiej wojny światowej, nie pozwalając napisać jej prawdziwej historii. Co ciekawe, takie dokumenty ukryła również hołubiona w Polsce brytyjska premier Margaret Thatcher. Żelazna Lady na kolejne czterdzieści lat utajniła dokumenty brytyjskich służb dotyczące współpracy niemieckiego Gestapo z sowieckim N K W D, którego ofiarą mieli być Polacy. Ale historię drugiej wojny światowej od lat fałszują również Ukraińcy. Gdy powstało niepodległe ukraińskie państwo, musiało ono napisać swoją historię drugiej wojny światowej. Początkowo starano się połączyć w jedno walkę Ukraińców w szeregach Armii Czerwonej z walką, jaką prowadziły O U N U P A. Ale tego zrobić się nie dało. Ostatecznie zdecydowano o tym, że najważniejszym tematem historii ukraińskiej drugiej wojny światowej będzie sprawa walki o ukraińską suwerenność, jaką prowadziły O U N U P A. W ukraińskiej historii drugiej wojny światowej zapomniano o tym, że ukraińskie formacje w czasie drugiej wojny światowej były czynnie zaangażowane w zagładę Żydów. Zapomniano również o tym, że O U N U P A jest odpowiedzialna za śmierć co najmniej stu tysięcy Polaków zamieszkałych na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Można za to przeczytać w ukraińskiej historii drugiej wojny światowej o tym, że Stepan Andrijewicz Bandera, jeden z liderów ukraińskiego ruchu nacjonalistycznego, to ktoś, kto zasługuje na szacunek i pamięć. Krótko mówiąc, Ukraińcy ocenzurowali swoją historię drugiej wojny światowej ze wszystkiego, z czego mogliby się tłumaczyć przed innymi narodami, bezspornymi ofiarami drugiej wojny światowej. Ale jest jeszcze jeden kraj, który zasługuje na wyjątkową uwagę w aspekcie fałszowania historii drugiej wojny światowej. To Izrael. Państwo założone w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przez Żydów, którzy byli największymi ofiarami drugiej wojny światowej.
Siłą rzeczy w izraelskiej historii drugiej wojny światowej to sprawa zamordowania sześciu milionów Żydów jest tematem najważniejszym. To nikogo nie może dziwić, ale dziwić może coś innego. Otóż w izraelskiej historii drugiej wojny światowej zabrakło miejsca dla innych ofiar, dla ofiar innych narodów, w tym przede wszystkim dla prawie sześciu milionów polskich obywateli zamordowanych w czasie drugiej wojny światowej. W izraelskiej historii drugiej wojny światowej jest nawet odwrotnie. Polakom przypisuje się odpowiedzialność za zbrodnie, jakie miały miejsce w czasie drugiej wojny światowej. Polakom zarzuca się czynny udział w zagładzie Żydów. Tą wykładnię ugruntowały publikacje żydowskiego historyka z Harvardu Daniela Goldhagena, który swoje tezy na ten temat wyłożył w głośnej książce Gorliwi kaci Hitlera. Książka Goldhagena po latach stała się taką Biblią historii Holokaustu, ale w książce Goldhagena jest jedno zdanie, które zwraca uwagę. Brzmi ono tak. Naziści wspólnie z dużą liczbą zwyczajnych Niemców przy pomocy kolaborujących Polaków prześladowali, tropili i oszukiwali miliony europejskich Żydów. Sześć milionów z nich zamordowali, prawie milion wysłali do Auschwitz, zagazowali i spalili. To zdanie może być prawdziwą kwintesencją izraelskiej historii drugiej wojny światowej. Również i w tym wypadku należy postawić pytanie, dlaczego tak się stało, dlaczego Żydzi napisali taką historię drugiej wojny światowej, dlaczego tak ją zakłamali. Otóż w Izraelu poniekąd jest tak jak w Rosji. Historia jest również podporządkowana bieżącym celom. I historia drugiej wojny światowej, historia Holokaustu ma służyć wszystkim Żydom do tego, aby mogli oni formułować roszczenia pod adresem innych narodów z tytułu Holokaustu i domagać się od nich odszkodowania. To zjawisko bardzo szczegółowo opisał inny żydowski historyk Norman Finkelstein w swojej głośnej książce przedsiębiorstwo Holokaust. Finkelstein pisze w swojej książce wprost, że historia Holokaustu jest interpretowana w taki sposób, aby kolejne narody były jego sprawcami i aby mogły być wysuwane wobec nich żądania odszkodowań z tytułu mienia pozostawionego w tych krajach przez zamordowane ofiary Holokaustu. Krótko mówiąc, historia drugiej wojny światowej została w niewyobrażalny sposób zafałszowana. Sprawcami tych fałszerstw było wiele państw i narodów. I dlatego właśnie ta historia musi dzisiaj zostać napisana od nowa. To zadanie dla historyków. W kolejnym moim filmie opowiem Państwu szczegółowo o kulisach powstania kłamliwego określenia polskie obozy koncentracyjne. Drodzy widzowie, jeśli podobała się Wam moja opowieść, proszę kliknijcie subskrybuj.